A w dzisiejszym kwietniowym, zimnym odcinku Alicja prezentuje nowoczesność w ogrodzie, a Lucyna skuteczność tradycyjnych metod. Zapraszam do oglądania.
Cześć, dzień dobry. Mamy kwiecień i choć pogoda nas zupełnie w tym roku nie rozpieszcza, to pewne prace ogrodowe trzeba wykonać właśnie teraz. Dzisiaj opowiem Wam, co robimy w ogrodzie w kwietniu. Zostańcie z nami do końca, bo właśnie na końcu odcinka pokażemy, jak dzielimy astry. Jedną z głównych prac, które powinno się wykonać w kwietniu, to jest w ogóle pielęgnacja trawnika. Jeżeli Wasz trawnik jest stary, zbity, widzicie, że ma po prostu takie futro pomiędzy źdźbłami, no to wymaga wertykulacji, a pod tym trudnym słowem kryje się po prostu nacięcie darni, wyrwanie właśnie tych starych ździebeł, tego, czym zabity jest nasz trawnik. No tak się dzieje po prostu, kiedy dużo kosimy i dużo tych resztek spada, więc właśnie w kwietniu dobrze jest wykonać tę wertykulację. Im wcześniej, tym lepiej, z tym, że słuchajcie, jeśli jest bardzo mokra gleba, to nie robimy tego, bo po prostu zbyt wiele ziemi zostanie wyrwane i będzie się trzymać mocno ździebeł. Lepiej poczekać, aż trawnik trochę przeschnie i po wertykulacji nawozimy trawnik, a jeżeli macie taką ciężką, zbitą glebę i widzicie, że gdzieś na przykład stoi woda, no to możecie jeszcze wcześniej wykonać po wertykulacji, ale przed nawożeniem piaskowanie, zasypać po prostu piasek, żeby rozluźnić to podłoże, no i żeby ta trawa, te korzonki mogły się rozrastać. Właśnie w tym też pomaga wertykulacja. Zobaczcie, tutaj widać, że to urządzenie nacina po prostu darń, zostają takie rowki. No, trzeba to zrobić dokładnie.
Myśmy kupili w zeszłym roku wertykulator elektryczny, ale są też wypożyczalnie sprzętu, a może złożycie się z sąsiadami i wspólnie kupicie taki wertykulator, no bo jego jednak nie używamy częściej niż raz w roku, także możecie szukać takich tańszych rozwiązań. Jeśli podobają się Wam nasze rady, zasubskrybujcie kanał, zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, bo wszystko to pomaga nam rozwijać nasz kanał. Nowe odcinki ukazują się w każdą niedzielę o 10:00. Słuchajcie, wiosną najwięcej pracy jest tak naprawdę przy porządkowaniu ogrodu, czyli mamy dużo cięcia, mamy dużo plewienia, mamy też dużo odmładzania roślin. Na rabatach bylinowych to jest czas porządków, wycinamy dalej wszystkie te suche części, ale to jest też świetny moment, żeby przyjrzeć się z bliska naszym roślinom i zobaczyć, czy któraś nie wymaga właśnie odmłodzenia, bo byliny szybko się starzeją, trzeba je po prostu dzielić albo w inny sposób rozmnażać, taki jakiej dana bylina właśnie oczekuje od nas. I to jest nasza główna właśnie praca, również w kwietniu, no bo marzec był bardzo zimny i dużo rzeczy nie udało się zrobić, więc z tymi wszystkimi pracami kontynuujemy właśnie na rabatach teraz. Właśnie z nosem przy ziemi przyglądamy się tym naszym roślinkom i jeżeli widzimy, że coś albo za bardzo się rozrosło i trzeba to podzielić, zmniejszyć, albo jest stare, to wykopujemy do skrzyneczek i zanosimy sobie do cienia w jakieś ustronne, spokojne, chłodne miejsce. Po prostu w ten sposób troszeczkę hamujemy wegetację i dzięki temu te rośliny nie rosną tak szybko, a my mamy czas na różne inne prace. Jak już uprzątniemy rabaty, to nawozimy je i ściółkujemy. Ściółkujemy swoim kompostem, którego mamy bardzo dużo i on też poza tym, że ogranicza rozwój chwastów, to pełni rolę świetnego nawozu, poprawia jakość gleby. A tutaj zobaczcie, tutaj właśnie jest taka stara sesleria, którą należy odmłodzić, bo środek tej kępy wypadł i właśnie to jest... W ten sposób roślina pokazuje <laughs> nam, że trzeba się nią zająć i już się starzeje. Sesleria to jest taka śliczna, niewielka trawka, która kwitnie bardzo wcześnie i albo poczekam, aż zakwitnie, bo to kwitnienie jest właśnie w kwietniu, albo nawet teraz mogę ją wykopać i szybko podzielić, bo po prostu akurat jej nie będzie to jakoś bardzo przeszkadzało.
Jak widzicie, prace właśnie u nas w ogrodzie nadal trwają, bo nie zdążyliśmy wszystkiego jeszcze uprzątnąć. Tutaj jest właśnie kompost, który rozkładamy na rabatach. A co jeszcze można robić? No oczywiście przesadzać. Możecie przesadzać teraz krzewy, byliny, drzewka, nawet iglaki, dopóki nie rozpoczęły, nie wypuściły młodych przyrostów. Teraz jest dobry na to czas. Bardzo często w ogrodzie rośliny posadzi się no nie w tym miejscu, <laughs> które jednak byłoby dla nich najlepsze. Czasami jedne zasłaniają drugie, czasami się za bardzo rozrosły i macie konflikt, bo pchają się na siebie. Teraz jest świetny czas, żeby to robić. Szczególnie, że właśnie jest chłodno, że jest bardzo dużo wilgoci w glebie, że to słońce jeszcze tak mocno nie grzeje, więc jeżeli macie coś do przesadzenia w swoim ogrodzie, to teraz jest idealny czas właśnie na to. Jedynie nie ruszajcie w tej chwili roślin, które kwitną albo tuż za momencik zakwitną, i również drzewka owocowe, jeśli już wypuściły liście, no to dajcie im spokój, szczególnie na przykład krzewy, takie jak agrest, które już galopują, mają te liście, to już je zostawcie w spokoju, poczekajcie z przesadzaniem do jesieni. Ale ogólnie właśnie zasada jest taka, że jeżeli coś kwitnie, to dajemy temu spokój, a jeżeli dopiero zaczyna rosnąć, to jak najbardziej możecie działać ze szpadlem. W naszym ogrodzie bardzo wiele roślin rozsiewa się same i dzięki temu mamy mnóstwo darmowych sadzonek, które przez wiele lat sprzedawałyśmy w naszej szkółce byliny Lucyny. A teraz po prostu wykorzystujemy i właśnie takie sieweczki przesadzamy do doniczek i później możemy się albo z kimś wymienić, albo po prostu posadzić w nowych miejscach. To są darmowe rośliny. I jeżeli właśnie zobaczycie takie wysiane, na przykład brunnery, na przykład pierwiosnki, to proszę bardzo, jak najbardziej teraz jest odpowiedni moment, żeby je przesadzić. Również właśnie takie kępusie niezapominajek, one już za moment zaczną kwitnąć, ale im to nie szkodzi, słuchajcie, one są tak wytrzymałe. Również możecie poprzesadzać je, albo takie średniej wielkości kępki rozdzielić, tylko po prostu pilnujcie podlewania, żeby nie zabrakło im wilgoci, bo znacie niezapominajki, one rosną właśnie nad różnymi rowami, nad brzegami strumieni czy jakichś stawów i one kochają wilgoć, także o tym musicie pamiętać.
W kwietniu możecie również kontynuować cięcie hortensji, jeśli nie zdążyliście tego zrobić w marcu, bo po prostu w tym roku naprawdę mogliście nie zdążyć. Tak jak widać na załączonym obrazku, my zaczęliśmy ciąć, ale nie zdążyliśmy. Tutaj została nam hortensja drzewiasta Anabel. No i po prostu częściowo jest wycięta, a potem widocznie przyszła jakaś nawałnica, no i ja już ją zostawiłam, porzuciłam ją. Niektórzy z Was mają wątpliwości i pytają o to, czy nie za późno i czy można ścinać hortensję, kiedy ona już wypuściła pąki, nie tylko, że wypuściła pąki, ale nawet rozwinęła częściowo, co tutaj bardzo dokładnie widać. Otóż nic nie szkodzi, hortensja jest bardzo żywotna i ona, można ścinać takie gałązki z pąkami, ona wypuści jak najbardziej nowe, silne pędy i one zakwitną. Są dwie szkoły, bo nieraz się zastanawiacie, na jakiej wysokości cięcia tej hortensji. Można ją ścinać tuż przy ziemi, bo ona i tak wypuszcza pędy, nowe pędy od korzeni, prawda? I na nich są w sumie najładniejsze, co widać tu na załączonym obrazku, najładniejsze później kwiatostany. Ale niektórzy z Was uważają, że nie na samym dole, tylko trzeba zostawić trochę. No to jak tak chcecie, to nad pierwszym oczkiem ścinajcie. I to cały sekret.
W kwietniu często organizujemy nowe rabaty albo przerabiamy stare, żeby uzyskać nowe i nagle się wyłaniają takie kępy bylin, które nie pasują nam w tym miejscu i trzeba je gdzieś zabrać i gdzieś posadzić, gdzieś. Ale w tym momencie nie wiemy gdzie, albo mamy gdzieś tam w myśli, ale to miejsce jest jeszcze nieprzygotowane. No i nie wiemy, co z takim fantem zrobić. Przez jakiś czas wykopana bylina z tego właśnie miejsca, w którym nie powinna rosnąć, tak jak ten aster nowoangielski, który się rozrósł pod jabłonką, pod kosztelą, no to on może parę dni tak wykopany poleżeć. Ale lepsza metoda, którą my stosujemy, jest taka, żeby go po prostu tymczasowo posadzić do doniczki i potem mieć gotowe sadzonki duże, bardzo fajne na nową rabatę, tam gdzie on docelowo ma być. Więc otóż co zrobię? Teraz, jeśli się przyjrzycie tej wykopanej kępie, to zobaczycie, że tutaj są gęściej te młode pędy, a tu prawdopodobnie była stara, stara, stara część, ona wyłysiała i tu znowu są nowe przyrosty. Więc ja bym tą nową część całą, zobaczcie, to zostawiłam, chociaż to będzie odcięte, dlatego że mi łatwiej jest taką bryłę po prostu podnieść i zobaczyć, czy mieści się w doniczce. Prawie się mieści, ale do doniczki najpierw nasypałam kompost. Koniecznie, bo potem jak wysadzę z tej doniczki na rabatę, to już będę miała żyzną ziemię i już nie będę musiała sobie głowy zawracać, że tam coś do dołka muszę dosypywać. Więc proszę bardzo, uzupełniam, tu mam kompost na podorędziu, o, uzupełniam tu kompostem. O, tu, proszę bardzo, i wystawiam to koniecznie na dwór, nie do żadnego garażu, nie do żadnej szklarni, bo nie potrzeba, tylko teraz właśnie to mogę nawet ułamać. Nie przygotowałam sobie mojego sekatora. Proszę bardzo. Taką przygotowaną dużą sadzonkę, którą będziemy sadzić w całości na nowej rabacie gdzieś tam w ogrodzie, trzeba po posadzeniu podlać.
Proszę bardzo, jest podlana. Z pozostałych odrostów możecie zrobić dużo i my tak zrobimy dużo mniejszych sadzonek. Jeśli na przykład mamy do obsadzenia jakiś większy na przykład skłon, czy jakiś większy tam na przykład jako towarzystwo do traw ozdobnych i wtedy nam potrzeba więcej tych sadzonek, to po prostu o takie małe, mniejsze kawałeczki przymierzam, czy tu się zmieści, do takich mniejszych doniczek. Trzeba nabrać kompostu, ale jeśli natraficie tu na takie o, przy oddzielaniu tych sadzonek na coś takiego, to oczywiście to odrzućcie, bo to jest o, to jest twarde, to jest po prostu zestarzałe już, martwe, to są martwe części bryły korzeniowej astra. Astry mają to do siebie, że dość szybko się starzeją. Więc zaraz tutaj tak samo do doniczki sypię kompost. Tak. Wsadzam sadzonkę astra. Uzupełniam kompostem. O. Podlewam. I mam dwa rodzaje bardzo fajnych sadzonek, które mogę o dowolnej porze w dowolnym miejscu posadzić.
Jak widzicie, kwiecień to jest miesiąc zmian. Możecie przesadzać, dosadzać, dzielić, zmieniać nasadzenia na rabatach, mnóstwo innych rzeczy. No i oczywiście możecie też siać kwiaty jednoroczne. Możecie, jeżeli macie warzywniki, możecie w nich szaleć, wysiewać różne warzywa. Poczekajcie tylko, żeby jeszcze ta gleba trochę się No, bo jest naprawdę bardzo zimno na razie, więc od połowy kwietnia myślę, to już będzie idealny czas na właśnie takie wysiewy.
ogrzała.
To już wszystko, co przygotowałyśmy dla Was w tym odcinku. Zapraszamy na kolejne odcinki, w których będziemy pokazywać inne kwietniowe prace w ogrodzie. Do zobaczenia!
Do zobaczenia, powodzenia!